Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Proszę Państwa, stoję tutaj przy takiej tablicy poświęconej osiągnięciom Unii Europejskiej w renowacji tutaj parku w Staszowie. Pokaż, drogi przyjacielu, tą tablicę. Ja tutaj przechodząc tędy z psami, bo ja tutaj często chodzę z pieskami na spacer, to zawsze w tym miejscu mówiłem Apage Satanas, dlatego że tą Unię Europejską to zawsze uważałem za wymysł diabła, proszę Państwa. Uważałem ją za produkt świrów i zboczeńców, tak mówiąc w skrócie, żeby się nie rozwodzić na ten temat więcej. No ale proszę Państwa, wczoraj w audycji Moniki Olejnik, która ona ma takie audycje koło 8 rano w Radiu Z, a ja słucham ich bardzo namiętnie, dlatego że ona tam wykrywa ciągle jakiegoś pedofila w kościele. I to jest kobieta bardzo pechowa, dlatego że ja do kościoła chodzę od 50 lat, bo mam 51 lat, a od roku czasu, jak miałem rok czasu, nauczyłem się chodzić, więc chodzę 50 lat, a ten roczek to mnie rodzice zanosili. Więc proszę Państwa, no ja nigdy żadnego pedofila w kościele nie zauważyłem. Ja, ani moja rodzina, ani moi znajomi, ani po prostu <laughs> nikt, kogo ja znam. Natomiast ta pani Olejnik, redaktor, która w kościele chyba była wtedy, kiedy pan Kwaśniewski córkę za mąż wydawał jedynie, no to ona tych pedofili wykrywa tam od paru miesięcy na pęczki i ciągle, ciągle o tym mówi. Ale proszę Państwa, tu mniejsza o tych pedofili w kościele, bo ona odkryła wczoraj wielką prawdę i tutaj proszę Państwa, mnie to zamurowało. Okazało się, pokaż młody przyjacielu tutaj tą tablicę i podejdź tak bliżej, że taka niebieska flaga z tymi gwiazdkami to jest symbol maryjny na tej tablicy. Cofnij troszkę dalej. I ta pani Olejnik właśnie tą wieść obwieściła. Proszę Państwa, ja jak się o tym dowiedziałem, no to myślałem, że spadnę z fotela, na którym siedziałem wtedy. Bo nie przyszło mi do głowy, żeby taka banda świrów i zboczeńców wybrała sobie flagę maryjną na swój symbol. No ale proszę Państwa, no tak niestety jest. Albo na szczęście, albo stety. No to już nie na moją głowę. Więc proszę Państwa, ja wtedy, kiedy się o tym dowiedziałem, to postanowiłem natychmiast tutaj przyjść i się pomodlić. Pomodlić się do Matki Bożej, żeby sprawiła tutaj cud. Ja pokażę zaraz, o jaki cud mi chodzi, ale wcześniej pokaż, przyjacielu, że te tutaj świeczki się palą. Panu Bogu się pali świeczka, ta biała, a diabłu się pali ten czerwony ogarek. Podejdźmy teraz, przyjacielu, w kierunku takiego mostku. Ja Państwu będę tłumaczył, tylko tak, żeby było mnie widać troszkę, bo widzowie przełączą się na jakiś inny kanał, gdzie mogą być jakieś zberzeństwa, sponsorowane przez Unię Europejską na przykład. Więc, proszę Państwa, ten cud, który ja chcę, żeby tutaj był sprawiony, tylko zapomniałem się pomodlić pod tą tablicą. To wróćmy jeszcze na chwilkę, wróćmy.
Bo, proszę Państwa, ta moja modlitwa będzie miała na celu to, żeby Matka Boża sprawiła cud i zrobiła coś, czego całe miasto nie jest w stanie dokonać. Dlatego, że ciemnota, która tym miastem rządzi, zrobiła tutaj taki mostek. I ten mostek ma wejście, natomiast nie ma zejścia. No i wszyscy na tym cierpią, wszyscy się z tego śmieją. Już tutaj nawet media się tym interesowały. Ja nakręciłem tutaj chyba z 10 filmów na ten temat. Niektóre poważne, niektóre śmieszne, większość śmiesznych, szczerze mówiąc. Napisałem chyba z 10 wierszy na ten temat, wszystkie śmieszne raczej, ale kilka tragicznych. I to nic nie daje, więc podejdź bliżej, przyjacielu, ja sobie zdejmę czapkę, żeby tutaj pomodlić się do Matki Bożej, której symbolem jest ta flaga unijna. Matko Boża, spraw cud, a żeby przez ten mostek, który za chwilę Ci pokażę, mam nadzieję, że tam w niebie jest internet, zresztą Pan Bóg wie wszystko, więc Ty również, spraw, żeby przez ten mostek można było przejść, zwłaszcza że tam mieszkają ludzie, tam są kościoły i to trzy kościoły i ci ludzie no po prostu przez ten mostek nie mogą przejść, żeby oddawać Tobie cześć i chwałę. A teraz, przyjacielu, podążaj za mną, ja założę czapkę, bo jest dosyć chłodno i pokażemy, o który mostek chodzi. Proszę Państwa, zaraz, zaraz to zrobimy. Chodź takim szybkim, szybkim krokiem, bo nie możemy zabierać zbyt dużo czasu raz, że Matce Bożej, a w drugiej kolejności również widzom tego kanału Niemagister TV i na YouTube mojego kanału. Są, proszę Państwa, takie rzeczy, które w innych krajach dzieją się tak jakby normalnie. No po prostu jak ktoś buduje most, no to <laughs> most jest po to, żeby przez niego przejść, przejechać, czy jakoś tam przebyć. W Polsce, a zwłaszcza w Staszowie, proszę Państwa, jest troszkę inaczej. No, ten mostek, do którego się zbliżamy, jest tutaj już w takiej kondycji, jaką Państwo teraz zobaczą, już od ponad 2 lat. A może nawet 3. Tutaj trzeba by to dobrze policzyć. I proszę Państwa, no nic z tym nie można zrobić. Żadna ludzka siła tutaj nie poradzi. Ciemnota jest po prostu no, tak ciemna, że nic się nie da zrobić. I tutaj naprawdę tylko cud może sprawić, że ten mostek będzie się nadawał do tego, żeby go normalnie przebyć. O, widzą Państwo, zbliżamy się właśnie już do końca tutaj tej przeprawy mostowej, która od ponad 2 lat, a może i 3 nawet, wygląda właśnie w ten sposób. Pokaż tu, przyjacielu, jak to wygląda. I proszę Państwa, w czym jest problem? Problem jest w tym, że tam są osiedla. Jest to prawda zamglone, ale naprawdę tam jest spore osiedle, tam mieszkają ludzie. Tam jest centrum miasta, no i ci ludzie biedni, bo ja tutaj często chodzę z psami, to widzę, jak oni robią, to tak. Jedni przechodzą dołem, a drudzy przechodzą górą.
<laughs> Ale ani tak, ani tak nie jest dobrze. Ja tutaj z psami chodzę, no to dla mnie to jest fatalnie, dlatego że psy to bez problemu przechodzą dołem, ale nie potrafią przeskoczyć. A znowu ja nie mogę przejść dołem z psami razem, tylko muszę przeskakiwać, no więc jest po prostu zupełnie to wszystko beznadziejnie. Więc Matko Boża, proszę Cię jeszcze raz, spraw cud z tym mostem, a jakbyś mogła i tą Unię Europejską, żeby dała spokój naszemu biednemu państwu, które zostało w te struktury przez różnych niemądrych polityków wtłoczone. Gdyby ta Unia Europejska się w końcu rozpadła jak najszybciej, to też bym Cię o to prosił, ale <laughs> głównie proszę o ten mostek, bo Twoja tablica jest tutaj bardzo blisko tego miejsca. Kolego, proszę o włączenie kamery.